Aleksandra Piotrowska, dzień dobry. Zapraszam Państwa serdecznie na Głos Dnia. A Państwa i moim gościem w dzisiejszym wyjątkowym wydaniu naszego programu jest pierwszy Polak, który odwiedził Międzynarodową Stację Kosmiczną i drugi Polak, który w ogóle w przestrzeni kosmicznej się znalazł, pan dr Sławosz Uznański-Wiśniewski. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Za nami 2 dni prelekcji, 2 dni spotkań, między innymi z młodzieżą akademicką, a także młodzieżą szkolną. Czy to były inspirujące spotkania? Czy młodzież jest w stanie zaskoczyć świat nauki i naukowca?
<laughs> Zdecydowanie tak. Ja uwielbiam te spotkania, uwielbiam interakcje i z młodymi ludźmi, i ze studentami. Nasza formuła podczas tego spotkania po misji, tego post-flight, który nazywamy pod tytułem Polska Sięga Gwiazd, to tak naprawdę wizyty w każdym z 16 województw. Mamy 17 wykładów, ale tak naprawdę to są wykłady dla studentów na uczelniach, którzy zapraszani są, organizowane, te spotkania są z uczelniami wyższymi, jak również popołudniowe spotkania z młodzieżą, przede wszystkim licealną, z techników i ze szkół podstawowych, bo to są młodzi ludzie, którzy będą wybierali swoją ścieżkę kariery w najbliższych latach. No i wiadomo, że ta ostatnia klasa szkoły podstawowej, jak również później liceum, determinuje trochę później nasze życie zawodowe i mam nadzieję, że uda mi się trochę młodych ludzi zainspirować, żeby podążać moją ścieżką, a tych studentów, którzy już dzisiaj budują technologię, przeprowadzają, budują pierwsze swoje systemy, czy uczestniczą w życiu naukowym uczelni. Mam nadzieję, że uda się ich zatrzymać jak najdłużej właśnie w tym życiu naukowym, żeby realizowali swoje później zawodowe marzenia.
No właśnie, odnosząc się do tego, o czym Pan przed chwilą powiedział, co dała nam ta misja, nam jako Polakom, zarówno pod kątem naukowym, ale również pod kątem takim społecznym i mentalnym, bo to jednak po raz pierwszy po 47 latach polska flaga znów zagościła w przestrzeni kosmicznej.
Tak, i pierwszy raz na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. I dla mnie to jest taki niesamowity moment tak naprawdę nasz, polski, żeby flaga zawisła na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej po raz pierwszy. To chyba najbardziej niesamowite laboratorium naukowe, które kiedykolwiek zostało zaprojektowane przez ludzkość. Właśnie to nasze laboratorium na orbicie, największy obiekt kiedykolwiek zbudowany w przestrzeni kosmicznej. A my dzisiaj jako rozwinięty kraj, jednocześnie kraj z aspiracjami rozwoju technologicznego w stronę technologii kosmicznych, mamy tą ogromną szansę, żeby na takim laboratorium zagościć, ale nie tylko osobiście dla mnie jako dla astronauty, ale dla polskich instytutów, polskich jednostek naukowych, polskiego sektora prywatnego, który dzisiaj niesamowicie mocno innowacyjnie wchodzi w tą przestrzeń kosmiczną. I oczywiście jest to pewnego rodzaju symbol, który mam nadzieję będzie miał taki wymiar dla nas społeczny, patriotyczny i z którym mam nadzieję, że każdy chociaż na moment mógł się jakby mógł spojrzeć w górę i pomyśleć, że mamy swojego reprezentanta w przestrzeni kosmicznej, ale mam nadzieję, że również jest to tak naprawdę nasz obraz kraju rozwiniętego technologicznie na arenie międzynarodowej, kiedy my nie tylko realizujemy jedne z najbardziej skomplikowanych programów naukowych czy technologicznych, ale również jesteśmy w stanie kontrybuować jako równy partner do tego rozwoju światowej technologii.
Czy po tylu miesiącach przygotowań coś było jeszcze w stanie Pana zaskoczyć podczas misji?
O, zdecydowanie tak. Ja jestem zaskakiwany tak naprawdę każdego dnia, będąc na stacji kosmicznej, pomimo miesięcy szkolenia i lat mojego życia naukowego, technologicznego, nadal na stacji kosmicznej byłem zaskakiwany praktycznie każdego dnia. No, pierwszym takim największym zaskoczeniem było to, że pomimo tego, że znałem te warunki na stacji kosmicznej, zmiany fizjologiczne w moim ciele, ćwiczyłem w makietach stacji kosmicznej, które tak samo wyglądają tutaj na Ziemi, to jednak złożenie tych wszystkich elementów, zmian w ciele, stanu nieważkości, zwiększonego promieniowania, zwiększonego takiego stresu już będąc na stacji kosmicznej, jednocześnie wykonując tą pracę właśnie tam, no, złożenie tych wszystkich elementów w jedną misję nie jest takie łatwe i to mnie zaskoczyło, jak duże takie obłożenie percepcyjne, takie poznawcze było na stacji kosmicznej, w szczególności w tych pierwszych godzinach i pierwszych dniach.
Lot paraboliczny tutaj nie umywa się, podejrzewam, do tego, co się faktycznie czuje w momencie, kiedy się tam leci.
No, zdecydowanie tak. Lot paraboliczny to ten mały jeden element, ale tych elementów takich do złożenia razem, wykonując jeden, nawet prosty eksperyment, tych elementów jest kilkanaście czy kilkadziesiąt, a ja starałem się tą moją pracę wykonać jak najlepiej, jak najbardziej efektywnie. Oczywiście jednocześnie trochę cierpiąc z tego powodu adaptacji mojego organizmu w tych pierwszych dniach.
Olsztyn to tylko jeden fragment tej Pana podróży, gwiezdnej podróży przez Polskę, tak to możemy nazwać. Za Panem miesiące przygotowań do misji, sama misja i w tym momencie to, co się dzieje wokół Pana. Który ten moment był najtrudniejszy?
No, na ten moment misji oczywiście szkoliłem się, przygotowywałem. Dla mnie chyba najtrudniejszym momentem był moment powrotu. Powrotu i tak naprawdę zainteresowania medialnego, jak również różnego rodzaju narracji, na którą dzisiaj jesteśmy nastawieni. Natomiast tak naprawdę, tak jak pani zapytała, z pierwszym pytaniem, jaki będzie wymiar tej polskiej misji, to ten wymiar będzie budowany przez następne miesiące i lata. Ta misja będzie uczestniczyć, mam nadzieję, że nie tylko w polskich szkołach, na polskich uczelniach i będzie inspiracją dzisiaj, w tym momencie naszej historii, ale tak naprawdę badania naukowe będą kontynuować. Natomiast nasz obraz kraju technologicznego, zaawansowanego, w który inne kraje dzisiaj, którego postrzegają jako partner inwestycyjny, ale również partner technologiczny do budowania światowej przyszłości technologicznej, to ten obraz będzie nam procentował później przez wiele lat, a jednocześnie mam nadzieję, że staniemy się właśnie tym krajem nadającym narrację technologiczną w Europie.
Bardzo pięknie dziękuję za te słowa i dziękuję za Pana wypowiedź i nasze dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że udało nam się Państwa zabrać w prawdziwą gwiezdną podróż. Do zobaczenia.